Współpraca pomiędzy Jelenią Górą a Międzyzdrojami przypieczętowana.
Bardzo ważna wymiana dzieci i młodzieży i tutaj my mamy ośrodki, wy macie takie zaplecze.
S trójka połączyła nas.
Wystartował nabór do szkół ponadpodstawowych.
Szczegółowe daty dotyczące rekrutacji znaleźć można na naszej stronie internetowej miejskiej.
Gaszyn Challenge w wykonaniu pracowników powiatu.
Do zadania!
dziewiętnasty dzień czerwca, Paweł Guszała, witam, zapraszam na serwis informacyjny. Kolejny dzień z powiatu jeleniogórskiego napływają złe wiadomości. Wojewoda dolnośląski poinformował o wzroście zachorowalności mieszkańców na tym terenie. Zakażonych COVID dziewiętnaście jest już sto pięćdziesiąt dziewięć osób. Niestety wzrosła także liczba ofiar koronawirusa w powiecie. W ostatnich godzinach zmarła podopieczna zakładu opiekuńczo-leczniczego w Kowarach, miała osiemdziesiąt siedem lat. W Jeleniej Górze od kilku dni statystyka zarażonych zatrzymała się na stu siedemdziesięciu pięciu osobach. Przegląd Lubański informuje, że podczas prowadzonych od kilku dni czynności operacyjnych przez policjantów z Leśnej i Lubania udało się zlikwidować plantację konopi indyjskich na terenie gminy Leśna oraz zatrzymać osobę podejrzewaną o uprawę marihuany. dwudziestoczteroletniemu mężczyźnie za dwadzieścia jeden sadzonek z konopiami grozić teraz może do trzech lat pozbawienia wolności. Dzisiaj prezydent Jerzy Łużniak podpisał list intencyjny w sprawie współpracy pomiędzy miastem Jelenia Góra a gminą Międzyzdroje.
Szum morza i zachody słońca na polskim wybrzeżu są bezcenne i kuszą wielu turystów. List intencyjny podpisany przez włodarzy Jeleniej Góry oraz gminy Międzyzdroje ma gwarantować jeszcze ściślejszą współpracę niż do tej pory pomiędzy wspomnianymi miejscowościami, polegającą przede wszystkim na promocji obu regionów, ale nie tylko.
Tak, żebyśmy nie tylko wymieniali się pod względem promocji, turystyki, ale przede wszystkim też i oświaty, i kultury. Wczoraj mieliśmy wspólne spotkanie naszej jednostki kultury, plus do tego państwo Omawiali, jak, na jakich warunkach, w jaki sposób możemy razem promować siebie i w jaki sposób nasze jednostki kultury mogą, na przykład nasze teatry chociażby, mogą prezentować swoje sztuki w, bezpośrednio w Międzyzdrojach. Jest tam obiekt, w którym można będzie to prowadzić, ale i z drugiej strony też te przedsięwzięcia, jakie są, chociażby Festiwal Gwiazd, który tam w Międzyzdrojach ma swoje miejsce, to też warto by było, żeby tutaj został zauważony u nas.
Dzisiejszy dzień podsumowuje tą współpracę, która jest. Ona w pewnym stopniu ją formalizuje, bo tak naprawdę większość e, mieszkańców gminy Międzyzdroje odwiedza e, wasze regiony, ponieważ jest to najbliżej położone pasmo górskie. E, Szybka rozbudowa drogi S trzy spowodowała, że ten dystans przeszło czterysta kilometrów nie jest żadną przeszkodą i praktycznie już nawet wyjazd weekendowy jest warty tego, aby odwiedzić te piękne regiony, ten piękny region i przede wszystkim stolicę tego regionu. Nie ukrywam, że jesteśmy pod bardzo dużym wrażeniem wszystkich aspektów związanych z kulturą, jaką, jakie dzieją się w waszym mieście. Spoglądając na ten potencjał blisko osiemdziesięciu tysięcy mieszkańców, gdybyśmy to tak przełożyli na inne miasta o podobnej wielkości, to jest to niesamowite. Chcemy czerpać inspiracje z waszych wieloletnich festiwalów, tak jak Festiwal Teatrów Ulicznych, który jest dla nas takim przykładem działań.
W tej chwili faktycznie ta taka turystyka kiedyś wielotygodniowa czy tygodniowa przemienia się często w turystykę weekendową i jest to możliwe, ponieważ no, w ciągu czterech pięciu godzin można zajechać nad piękne polskie morze, a akurat ta część morza jest jedna z cieplejszych, cieplejszych, cieplejszej wody, cieplejszej plaży, no i piękne plaże, molo słynne. Także ja jestem bardzo wdzięczny prezydentowi i burmistrzowi, że zechcie-, zechcą sformalizować te do-, dotychczasowe kontakty takie interpersonalne na, na poziomie urzędów i mam nadzieję, że ta nasza współpraca będzie tylko kwitła.
Pole współpracy jest ogromnie szerokie.
Włodarzom wspomnianych miejscowości zależy także na wymianie dzieci i młodzieży.
Żeby na przykład zielone szkoły mogły odbywać się, nasze dzieci, żeby jechały nad morze, a dzieci z Międzyzdroi przyjeżdżały tutaj do nas, do Jeleniej Góry. Chociażby w Jagniątkowie mamy pięknie położone obiekty, w których można by było tego typu zajęcia prowadzić.
Bardzo ważna wymiana dzieci i młodzieży i tutaj my mamy ośrodki, wy macie takie zaplecze, więc nic nam nie pozostaje, jak tylko działać.
Pytaliśmy także, co poza morzem oferują Międzyzdroje i okolice.
No przede wszystkim Międzyzdroje to Woliński Park Narodowy, bo większość terenu naszej gminy to właśnie Woliński Park Narodowy i woda. I to zarówno Zalewu Szczecińskiego, jak i Zatoki Pomorskiej. Zatoka Pomorska o tyle istotna, że zawsze temperatura wody jest większa o trzy cztery stopnie niż w pozostałej części Bałtyku. Jest to niezmiernie, niezmiernie istotny aspekt. Piękny Woliński Park Narodowy, cudowne wybrzeże klifowe, ścieżki rowerowe, ścieżki do Nordic Walkingu, oczywiście aktywna turystyka, no i otwarcie na zalew przez marinę w Wapnicy, więc to nie, to nie jest tak do końca, proszę Państwa, że Międzyzdroje to tylko Aleja Gwiazd, że to tylko molo, ale tak naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie, bo chcemy, aby Międzyzdroje było takim miastem, które każdy znajdzie jakąś strefę aktywności, każdy znajdzie tą przestrzeń, która będzie jego sercu najbardziej bliska.
W Jeleniej Górze rozstrzygnięto przetarg na usługę polegającą na odbiorze i zagospodarowaniu odpadów komunalnych z nieruchomości niezamieszkałych zlokalizowanych na terenie miasta. Do urzędu wpłynęła tylko jedna oferta od Miejskiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej na sumę ponad półtora miliona złotych. Miasto na ten cel chciało przeznaczyć milion sześćset tysięcy złotych. W Jeleniej Górze znajduje się dokładnie tysiąc sto szesnaście niezamieszkałych nieruchomości, informuje portal jelonka kropka com. piętnastego czerwca rozpoczął się długo wyczekiwany nabór do jeleniogórskich szkół ponadpodstawowych na rok szkolny dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Rekrutacja do szkół ponadpodstawowych odbywa się za pośrednictwem platformy, która znajduje się na stronie internetowej w w w kropka dolnoslaskie kropka edu kropka com kropka p l. W kontekście naboru bardzo ważnych jest kilka dat.
Możliwość logowania się kandydatów do szkół ponadpodstawowych będzie do dziesiątego lipca i wówczas należy się zalogować. Później ważne są terminy przekazania świadectw po skończeniu szkoły podstawowej i tutaj w terminie od dwudziestego szóstego czerwca do dziesiątego lipca należy złożyć, uzupełnić brakujące elementy.
Później, w krótkim terminie, bo od trzydziestego pierwszego lipca do czwartego sierpnia każdy kandydat będzie musiał uzupełnić swój wniosek o zaświadczenie o wyniku egzaminu ósmoklasisty. Publikacja list przyjętych do szkół odbędzie się dwunastego sierpnia.
Szczegółowe daty dotyczące rekrutacji znaleźć można na naszej stronie internetowej miejskiej w w w kropka jelenia Góra, następnie w portalu samorządowym i dalej pod dużym zielonym banerem rekrutacja do szkół i przedszkoli w Jeleniej Górze.
Absolwenci szkół ponadpodstawowych do wyboru będą mieli trzy licea ogólnokształcące oraz siedem techników.
Jeśli chodzi o szeroką ofertę Zawodów oprócz wielu profili w liceach ogólnokształcących, poczynając od profilu humanistycznego, kończąc na typowo ścisłych matematyczno-fizyczno-informatycznych. Dalej mamy trzydzieści cztery zawody do zaproponowania w technikach i trzynaście zawodów w trzech branżowych szkołach pierwszego stopnia, które znajdują się w Zespole Szkół Technicznych Mechanik, Zespole Szkół Licealnych i Zawodowych numer dwa, czyli popularnej handlówce, oraz w Zespole Szkół Rzemiosł Artystycznych.
Z nowych kierunków, jakie pojawiły się w jeleniogórskich szkołach, to technik papiernictwa, technik programista i technik optyk. Gaszyn Challenge trwa w najlepsze. Wyzwania podejmują kolejne jednostki i urzędy z naszego terenu, chcące przez krótką aktywność sportową, a także wkład finansowy wesprzeć tę akcję charytatywną. Dzisiaj włączyli się w nią pracownicy Starostwa Powiatowego w Jeleniej Górze. Gaszyn Challenge jest pomysłem strażaka z Ochotniczej Straży Pożarnej Marcina Topora z Gaszyna, stąd wzięła się nazwa całej akcji. Jej uczestnicy muszą wykonać dziesięć pompek lub przysiadów i wpłacić na szczytny cel pięć złotych lub gdy nie mogą wykonać zadania dziesięć złotych. Na początku pieniądze zbierano na półtorarocznego Wojtusia Chowisa z Galewic, cierpiącego na rdzeniowy zanik mięśni. Jego rodzice potrzebowali funduszy, by móc kupić dla niego najdroższy lek świata, którego wartość oscylowała w granicach dziewięciu milionów złotych. Dzięki Gaszyn Challenge udało się zebrać te środki, jednak na tym się nie zakończyło. Przez to, że do tego wydarzenia przyłączało się coraz więcej osób, akcja trwa. Tym razem pieniądze zbierane są na inne dzieci, które potrzebują pomocy.
Starostwo Powiatowe w Jeleniej Górze dziękuję za nominację funkcjonariuszom Komisariatu Policji w Karpaczu. Oczywiście wyzwanie przyjmujemy, dedykując je mi, Wojtusiowi i innym chorym dzieciom. Oczywiście trzymamy za Was bardzo mocno, kochani, kciuki i życzymy Wam dużo zdrówka i uśmiechu. Do zadania!
Tradycyjnie po wykonaniu zadania władze powiatu nominowały do Gaszyn Challenge kolejne instytucje.
Szanowni Państwo, do challenge'u nominujemy Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego oraz naszych partnerów, Starostwo Powiatowe w Wolsztynie oraz Starostwo Powiatowe w Gryficach. Liczymy na Was!
Na odpowiedź i wykonanie zadania każdy ma czterdzieści osiem godzin. Koleje Dolnośląskie planują zakup nowych dwuczłonowych pociągów spalinowych. Przypomnijmy, do wcześniejszego przetargu nikt się nie zgłosił. Na dostawę dwóch składów wybrany producent będzie miał dwadzieścia cztery miesiące od podpisania umowy.
Otwarcie ofert nastąpi dwudziestego trzeciego lipca. Spółka zdecydowała się także na przedłużenie terminu związania ofertą producentów, którzy złożyli swoje propozycje na dostawę pięciu składów elektrycznych. Trwają analizy wszystkich ofert. Dolnośląski przewoźnik w tym przypadku podejmie decyzję do dwudziestego pierwszego dnia sierpnia. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na jutrzejsze wydarzenia tygodnia.